Siema, mordo.
E, dlaczego siedzisz na stole?
Nie siedzę na stole, tylko witam się z widzami, którzy są z przodu.
Widzę, że siedzisz na stole.
Tam nie widzisz, tam są widzowie, tam gdzie rzuciłem hakiem.
Siema, mordo. Siema, mordy.
Cześć, wam, witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rafta.
Też chcę na stół. O.
Drugim odcinku z Rafta, bo pierwszy odcinek był Agi na kanale, wpadajcie do niej koniecznie, jeśli go nie widzieliście jeszcze.
Koniecznie, żebyście widzieli, co zrobiliśmy dziś, znaczy na naszej wyspie.
Słuchajcie. Raft, tratwa, nasza traftwa. Na naszej traftwie nie byliśmy bardzo dużo czasu. Jak teraz wznowiliśmy naszą grę, to okazuje się, że zostało dodane tyle treści do tej gry, że warto byłoby zacząć tak naprawdę całą rozgrywkę od nowa. Jeśli ktoś z was nie widział wcześniej live streamów z Rafta, to teraz będzie miał świetną okazję, żeby nadrobić, jak gra w ogóle wygląda, co się tutaj dzieje i w ogóle.
Dokładnie. Wyspa, mała wyspa. Tam płyniemy?
Właśnie, jest wyspa, płyniemy tam, powolutku już zauważyłem chwilę.
Z drugiej strony była fajniejsza, powiem ci szczerze.
Z tej strony jest fajniejsza, zobaczysz, jak dopłyniemy do niej, ona będzie fajniejsza.
Dobra, niech ci będzie. To czekaj, bo trzeba łagodnie obrócić.
Słuchajcie, w każdym razie dopływamy teraz powoli do tego, do wyspy, zaraz zobaczymy, co tam będzie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał mój i zadzwonkujcie, żeby nie przegapić żadnych y, kolejnych filmów z Rafta ani z żadnej innej gry. Wpadajcie do Agi i zróbcie dokładnie to samo.
Zapraszam. To masz za to, że pochwaliłeś mój kanał, to możesz sobie zjeść.
Słuchajcie. O, dziękuję ci bardzo, wspaniale. Słuchaj, akurat tego po- potrzebowałem.
Mam jeszcze, wiesz co, masz jeszcze okonia.
Tak?
No.
A ty masz tak dużo tego zdrowia swojego?
Cztery ryby. Cztery ryby mam. Znaczy teraz dwie tylko, bo w sumie...
Mhm. Dobra, kurde.
Bo ja łowiłam całą noc, jak ty spałeś, wiesz?
To świetnie, znaczy no, spałem, tak, spałem. Ja zbierałem deski i inne rzeczy, więc nie gadaj, że ten...
Spałeś. Jasne, spałeś. Na stole spałeś, położyłeś się i chrapałeś, słyszałam.
Dobra, dobra. Słuchajcie, w każdym razie czas najwyższy powiększyć troszkę naszą traftwę. Zanim dopłyniemy do tamtego miejsca, warto byłoby jeszcze troszkę dodać nam tutaj terenu, po którym możemy się poruszać. Także ja to od razu bym zrobił. Musimy w tym momencie skupić się na zautomatyzowaniu troszkę naszego życia tutaj. To znaczy tak, ta woda spoko, ale fajnie byłoby zrobić tą y, lepszą, lepszy odzyskiwacz wody. Jak to się nazywa? Destylator wody?
Filtr.
Nie. Filtr wodny, tak?
Tylko, że ty jeszcze nie umiesz robić lepszego filtra, najpierw musisz się nauczyć robić.
Coś takiego. Jeszcze nie potrafię właśnie, bo ja bym chciał wam pokazać, słuchajcie, tutaj w książce, wyjdź z książki, okej.
Wychodzę.
Tutaj w książce mamy rzeczy, które pokazują, są pokazane, które możemy zrobić, nie? I jeśli upuścimy jakiś przedmiot, którego jeszcze nie mieliśmy do tej pory tutaj, na przykład jakiś kamień albo coś, i zbadamy, o proszę, możemy młyn do farb się nauczyć, tak?
O, ja mam szkło w ogóle, mogę zbadać. To znaczy ty zbadaj. Weź sobie, weź sobie to szkło.
Dawaj, to ja szybko w takim razie zbadam.
I śrubkę zbadaj. I odpadki zbadaj.
Świetnie. Słuchajcie, w tym momencie, ale nie, nic nie mogę się nauczyć, wszystko wiemy, co jest ze szkła.
Tak? Pozostałe, aż, a wiemy z śrubki?
A gdzie ta śrubka poleciała, bo ja nie mam pojęcia, okej.
Tu.
Dobra, zbieram śrubkę. Zobaczmy, co się stanie, jak damy tutaj śrubkę. Proszę bardzo, zbadaj. Do, mamy... O, mamy kilka rzeczy. Mamy wędkę metalową.
Dobra, a ogromny małż?
Mamy hak i metalową siekierę.
Ja nie wiem, czy ja to badałam już.
Poczekaj, to ja tylko nauczę się te trzy rzeczy.
Hak jest super, bo pod wodą można będzie lepiej nim wykopywać.
A ogromny małż. Do czego służy ogromny małż? Zbadano już, także to już mamy z głowy.
Do y, ogniska, znaczy nie do ogniska, tylko do gniazda.
Dobra, dopływamy do wyspy. Słuchaj, powolutku. Warto byłoby teraz dopłynąć tak, żeby zatrzymać się przy niej. Zobacz, ile jest beczek w ogóle.
Ale czekaj, bo my nie mamy, zio, nie mamy y, kotwicy.
Czego nie mamy?
Kotwicy!
Kotwicy nie mamy, no dlatego będziemy musieli się utrzymać tutaj za pomocą żagla.
Nie, nie, poczekaj, to nie wiem, czy damy radę.
Ja ci pokażę, ja ci pokażę, jak to się robi.
Ja nie ufam temu żaglowi tylko i wyłącznie.
A ja ci pokażę, jak to się robi.
Masz cztery kamienie?
Słuchaj, yy, nie mam kamieni zero.
Cztery kamienie i cztery liny.
Miałem jeden, ale zbadałem go.
Kurde, tutaj, wiesz co, płyniemy na wyspę, tam są beczki, widzę. Trzy nawet, więc może w którejś z tych beczek, a jak nie, to można wykopać kamienie.
No.
A liny będziesz miał cztery?
Um, no nie, no... Tak, mogę mieć cztery.
To zrobisz cztery liny do kotwicy.
A do czego potrzebujesz? Do kotwicy. W której zakładce jest kotwica?
Tak.
To jest ta zarzucana kotwica z kamieniami po prostu, tak?
W... Tak, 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 w żaglu.
Okej, dobra, to przygotuję sobie cztery liny i mam nadzieję, że kamienie będą.
W złą stronę płyniemy. W ogóle nie, nie płyniemy.
Dobrą. Ty rzeczywiście nie płyniemy.
My mamy płynąć na wyspę, zio, a nie nie wiadomo gdzie.
Ale poczekaj, aha, bo płynęliśmy pod prąd, to nie aż tak bardzo w bok.
No właśnie.
Aga ruszyła na samobójczą misję.
Cicho, bo mnie musisz ostrzegać, kiedy ona napływa do mnie.
Mam nadzieję, że zostawiłaś chociaż ważne rzeczy tutaj.
Nie zostawiłam, mam przy sobie te śrubki, bo nie mamy skrzynki, nie wiem, czy pamiętasz.
Do, no tak, tak, świetnie.
Dobra, walczę, walczę, uważaj.
W takim razie, no nie wiem, ja nie widzę, gdzie walczysz. Widzę tam tylko płetwy tego Andrzeja, które wylatują spod wody.
Dobra, wiesz co? Ona mnie gryzie. Wiesz co? Muszę wracać.
Słuchajcie, zaczęliśmy się oddalać od tego, od wyspy i ja...
Mam dwa plastiki.
No właśnie, przydałoby nam się trochę plastiku po to, żeby zrobić wiosło.
To za mało.
Nie wiem, czy uda nam się dowiosłować do tamtego miejsca.
Ja myślę, że ty sam też powinieneś to zrobić. W sensie tą misję samobójczą.
Tak? A ile masz tego plastiku?
Dwa.
No to totalnie za mało.
Kurczę, no bo ona mnie gryzie. Dobra, już ledwo żyję.
No, słuchaj, to ty masz dwa, w sumie dwa plastiki.
Dwa plastiki mam.
Oj, czekaj, to nie jest to. To jest moja włócznia. No to ja mam jeden plastik dodatkowo. No to mamy plastiku za mało.
To możesz popłynąć. Zrobimy sobie, słuchajcie, wiosło.
Trzy.
Taki jest cel.
<laughs> Tak, tylko nie wiem, czy my...
Potrzebujemy do tego sześć sztuk plastiku. To wiesz co?
Ale my nie dotrzemy tam!
Zostaw ten plastik i zostaw cenne rzeczy mi, a i, i popłyń.
Ojeju, Aga, to nie jest dobry pomysł totalnie.
Zio, zanim do ciebie podpłynie, musisz walnąć.
Kurde, źle obraliśmy trajektorię. Źle obraliśmy trajektorię i nie dopłynęliśmy. No kurde, no i teraz ja nie będę, nie dam rady z nim walczyć zupełnie.
O. Dasz radę, wierzę w ciebie.
To jest bez sensu, Aga.
Zostawcie łapkę w górę, jeśli również wierzycie w zio.
Nie, to się nie uda, to się na sto procent nie uda.
To się uda.
Już płynie do mnie, widzę tylko ten jego straszny uśmiech.
To uderz, uderz, jak szybko przyspieszy, to musisz walnąć.
No, ale to nie da rady tak, kurde, już umieram, mam jeden plastik.
To wejdź, to wejdź na wyspę.
Czekaj, czekaj, zaraz to spróbuję zrobić, muszę to jakoś wymanewrować ładnie. Już do mnie płynie? Czy do ciebie płynie?
To jest straszne, ale ja nie mam pojęcia, co się z tobą tam dzieje. O, w beczkę chyba zebrałeś.
No właśnie, dobra, ja zaraz też nie będę miał pojęcia, co się ze mną będzie działo, uwaga. Słuchajcie, dziab. Dostał, ale ja też dostałem.
Dobra, to musisz wracać.
Muszę na wyspę. Muszę na wyspę szybko dotrzeć.
A nie do mnie?
Nie wiem, Aga. Jak nie dotrę na wyspę, to mnie zadziabie.
Bo...
O nie, to się nie uda.
To na wyspie spróbuj odpocząć i zjeść coś, może nie odpłynę.
To się nie uda. O, dziabnąłem go!
Super.
Dziabnąłem go, żyję. Uh!
Dobra, widzę cię, że jesteś na wyspie.
<laughs> Uuu, zestresowałem się, nie wiem co, słuchajcie.
Zobacz, czy jest coś na wyspie. Może zbieraj przy brzegu te jakieś plastiki, jak masz, bo jestem już coraz dalej.
Oh, czekaj. Nie ma nic tu. Dobra, widzę cię jeszcze spokojnie, dam radę.
No ja też cię widzę.
Ym, na razie to tak. To potrzebuję. <laughs> Poczekaj, pozbieram to, co jest na tym, żeby dało się jak najszybciej.
No dobra.
Słuchajcie, widzę gdzieś tam kątem oka jeszcze, jak Aga odpływa.
Spokojnie, ja jeszcze tutaj walczę z wiatrem.
Nie ma nic do żarcia tutaj.
Nie ma?
Nic zupełnie.
Żadnego melona, ani nic?
Nic ani jednego.
Ale zobacz, czy jest jakaś skrzynka chociaż.
No właśnie chyba nie.
Na górze zobacz, może jest.
Biegnę.
Zrąb te wszystkie drzewa jeszcze.
Zaraz spróbuję tam dotrzeć. Słuchaj, wydaje mi się, że byłem już na takim samym formacie wyspy i tak, nie ma. To, wiesz co? Spróbuję pozbierać te rzeczy, które widzę z wyspy.
Okej.
<laughs> Nie wiem, czy dorzucę hakiem do nich. Słuchajcie, jest fajnie, dopłynąłem, żyję, więc yy,
Tylko teraz jestem coraz dalej, więc musisz w miarę się streszczać.
nie mogę dorzucić hakiem do tego, do plastiku.
Zio, za chwileczkę nie będziesz mógł do mnie dopłynąć.
Dlaczego?
Bo yy, właśnie Andrzej zjada nam tratwę.
Bo tak mówisz? Ej, to jest Andrzej u ciebie.
Tak, jest u mnie i go ciapnęłam.
No to sztos! Tylko nie obróć żagla, proszę, nie?
Ale nic nie ruszam, tylko wiesz, co jest najgorsze, że nie wiem, jak długo on tu przy mnie zostanie i czy nie popłynie do ciebie.
No, czy, czy ja mogę rzucić hakiem, jak jestem w wodzie? Nie mogę.
A masz wodę, żeby się napić, bo w sumie możesz być spragniony.
Dobra. Nie mam wody, żeby się napić, ale mam bardzo dużo yy, w ogóle wszystkiego, w sensie, yy, jak to się nazywa, no paski zdrowia i paski napojenia są spoko.
Bardzo dużo wszystkiego? Dobrze.
Słuchajcie, dobra, dopływam powolutku, nie widzę rekina.
Dobra, jest koło mnie.
Okej, świetnie, no to weź go tam po prostu stresuj, a ja zaraz...
Jest koło mnie i zajęłam go. Stresować mam go?
Tak, stresuj. Wskocz do wody.
Czekaj, bo mamy dwa...
Co się stało?
<gasps> Dwie mewy do nas przyleciały zżerać nam ziemniaki, ale...
O nie! O czekaj, bo do mnie płynie ten frajer!
Czekaj, już...
O, dostał!
Okej. Okay.
Załatwiony. Znaczy jeszcze nie, ale pewnie jeszcze kilka dziabnięć i będzie można mięso rekina zebrać.
Jestem z tobą pod wodą i w razie czego jesteśmy dwoma mięsami, które może ugryźć sobie.
Dobra, to czekaj. To ja spróbuję w takim razie, może go załatwimy.
Tak? Dobra.
Okej, dostał dziab.
Yy, może nam nie ucieknie tratwa.
Słuchajcie, walka z wielkim Andrzejem, tym przebrzydłym.
Chodź tu, dziadygo.
No, dawaj go, dziab.
Chodź tu, patrz. Oj, nie trafiłam.
Dobra, dostał. Dostał dwa razy. Sztos.
Tylko poczekaj, żeby dostał, ale jakoś tak bardzo, bardzo wysoko.
<laughs> Dobra. Na co my potrzebowaliśmy ten plastik? A, żeby dopłynąć do wyspy. Aha, wyspa już odpłynęła nam.
Yy, tak, ale wiesz co? Yy, zbadaj plastik przy okazji, jak tam będziesz na tym.
Tak? A nie badaliśmy plastika jeszcze?
No właśnie chyba nie, bo wydaje mi się, że będziemy mogli zrobić ten filtr.
Dobra. Słuchajcie, w takim razie badamy i zobaczymy, czy za pomocą plastiku można robić filtr. Spadaj.
Kurczę, dostał, dostał, dostał dwa razy.
Mamy stół. Jest zaawansowany filtr, rzeczywiście, masz rację.
Super.
Ale jest, jest problem taki, że to szkło, które mieliśmy, zużyliśmy na zbadanie szkła.
I stół mamy! Wiem. Ale to i tak chyba... O, mam, zabity!
Jest sztos!
Zbieraj go.
Działaj go.
Nie, kliknij E i trzymaj.
Dobra. Dobra, podnoszę. Surowe mięso rekina, słuchajcie, w końcu będzie coś, coś do jedzenia. I głowa rekina. Pierwszy Andrzej załatwiony, pamiętajcie o tym.
Doskonale. Musimy zbierać te Andrzeje.
Słuchajcie, liczymy, ile Andrzejów było załatwionych. Eee, czekaj, co, co ja chciałem?
To jest ta wyspa, na której byliśmy, czy to jest kolejna jakaś?
Ym, czyli to tu, to tu, okej, dobra, zaraz będą mięsa gotowe.
To jest ta, ta na której byliśmy.
To jest ta sama, tak, bo my od niej płyniemy. Dobra.
Okej, to czekaj, w którą stronę płynie tratwa?
Na razie niech płynie. Zobaczymy, co nam przyniesie los. Jakbyś chciała mięso rekina, to proszę bardzo, a my zobaczmy, co potrzebujemy do skraftowania tego zaawansowanego filtra, żebyśmy nie musieli co chwila tutaj dolewać pojedynczo, pojedynczo tych, tych.
To znaczy na pewno musimy...
Filtr zaawansowany. Cztery szkła.
Na pewno musimy zatrzymać się właśnie przy wyspie jakiejś i do tego przydałoby się...
Okej. Jeśli mamy cztery szkła... Nie wiem, czy pamiętasz, wcześniej robiliśmy piec do przetapiania rzeczy. Prawdopodobnie go jeszcze nie możemy zrobić, bo do niego pewnie będzie potrzeba glina yy, albo coś takiego, nie?
A... Wiesz co? On tutaj jest i y, w sensie jak sobie zajrzysz do książki, to on jest i do niego chyba potrzebujemy gliny i piasku i się robi cegły?
Mhm.
Nie jestem pewna, ale będziemy musieli się zatrzymać na dłużej, więc musimy zrobić kotwicę.
Okej. Prawdopodobnie tak. Jest sucha cegła. Sucha cegła będzie nam potrzebna do tego, żeby to zrobić. A suchą cegłę się robiło, tak jak mówisz, właśnie z chyba gliny i piachu? To jest mokra cegła?
Tak, i jeden piasek w ogóle mam.
Tak. Dwa piaski, dwie gliny. To na razie nie mamy. Dobra, to płyniemy i zaraz zobaczymy, gdzie ten, gdzie dopłyniemy i może znajdziemy glinę i piasek i zrobimy cegłę. O nie!
Dwa.
Kurde! No dobra.
Właśnie potrzebujemy lepszej dzidy, żeby na raz ich zaciupać.
Najlepiej to łuk w ogóle, bo wtedy można strzelać do niego z daleka, nie?
No, w sumie racja, ale no nie wiem, czy w locie będzie tak dobrze.
Dobra, słuchaj, mam materiały na to, żeby zrobić metalową wędkę. Udało mi się jakoś uzbierać.
Super. To doskonale.
Możemy sobie ją zrobić i teraz będzie można raz, że szybciej łowić, dwa, będzie dużo większa wydajność. Będzie można spokojnie Yy, łowić i łowić i łowić i tak wiesz, i tak dalej, i tak dalej.
I łowić?
Myślę, że też dobrym pomysłem jest teraz zrobienie skrzynki, żeby zacząć przechowywać gdzieś te materiały, nie?
Tak, jak najbardziej. Wiesz co, ja trochę powiększyłam naszą tratwę, więc mamy troszeczkę lepiej.
Sztos. Dobra, jeszcze jeden rządek tutaj od tej strony od żagla bym chciał zrobić i będzie naprawdę super.
Mhm, żeby nie był przy samym brzeżku, to fakt.
Tak, dobra, i złapałem surową makrelę. Dobra, i wędki jest naprawdę dużo, więc będzie można jej używać i używać.
To wiesz co, daj mi wędkę, a ty łów, y, znaczy ty zbieraj materiały, a ja będę łowić ryby.
I już ci daję wędkę. Dobra, czekaj, proszę bardzo, cyk. Bierz wędkę, słuchajcie, noc nas nastała, fajnie byłoby też zrobić sobie łóżka. Głównie po to, żeby skipować noc, żebyśmy mogli <laughs> szybciej, płynniej nagrywać. Do tego będzie liście palmowe i gwoździe. No, a gwoździe się robi z odpadków, więc dużo beczek trzeba na razie nałapać.
Y, mam odpadki.
Ile?
Y, czekaj, jak złowię rybę, to ci powiem, bo jestem, okej.
Okej.
Okay. Mam pięć sztuk, więc mogę zrobić parę gwoździ.
O, no to super.
Y, ile gwoździ trzeba? Mam trzy.
Trzy gwoździe na jedno łóżko.
To wiesz co? To mamy...
To na razie się nie opłaca.
Mamy dwa!
<laughs> Tak?
Nie, słuchaj, mamy. Mamy, mamy.
Nadszedł moment, w którym możemy zrobić skrzynkę. Skrzynka by się przyda. Odpadki jedne potrzebne. Kurde, no.
To czekaj, mam jeszcze.
Ale lipa.
Masz jedne.
To dawaj, właśnie.
Ostatnie.
Właśnie, no te jeszcze jedne potrzebuję. Aha, no i nie mam miejsca w ekwipunku. No właśnie, bo tak.
To rzuć mi jakieś rzeczy, ja zbiorę.
Czekaj, zrobię na razie łóżko jedno. No.
W ogóle jest wyspa na horyzoncie.
No wiem, wiem, wiem. Właśnie już do niej płyniemy. Tam, tam się znajduje, słuchajcie, zaraz dopłyniemy do niej. Co do skrzynki. Skrzynkę, jeszcze jedną linę mogę zrobić, okej.
Czy słyszysz, że Mateusz wyjada nam jedzenie?
Słyszę, ale nawet dwa, kurde no, skubańce.
No, dobra, już zebrałam.
Dobra, czekaj, na razie tak, skrzyneczka. Muszę do skrzynki podkładać rzeczy, które są mi totalnie niepotrzebne. Na razie niech to będą nasiona. Jakiś burak i surowy ziemniak. To, to są takie rzeczy mało potrzebne na ten moment.
Dobra.
Czekaj, do czego były potrzebne cztery kamienie? Do kotwicy.
Tak.
Sztos, to mogę w takim razie zrobić kotwicę, no.
Mamy? Super. Linę też masz?
Bo yy, linę nie mam aż tyle, ale może jeszcze zdążę nazbierać, zanim dopłyniemy do wyspy.
Dobra. Wiesz co, mam jednego liścia, więc mogę ci go już dać.
<laughs> No dobra, spokojnie, jeden liść to na razie liny nie zrobi.
No i jak to? Zawsze to pół liny.
No dobra, to za chwilkę to ogarniemy.
Pół liny i pół liny to dwa liny.
Słuchajcie, jeszcze też te liście fajnie byłoby wykorzystać do tego, żeby zrobić drugie łóżko, bo jedno mamy tutaj, a drugie, do drugiego brakuje mi dwie, dwa liście. Masz ten liść gdzieś?
No właśnie mówię ci, że masz.
O, dobra, to jest jeden, tak? No to tak o jeden za mało.
No i jeden, to więcej niż jeden. Tutaj jest jeden. Czekaj, zaraz go może złowię jeszcze.
Dobra.
Chociaż kończy mi się już mój hak. No i nie trafiłam.
No ale hak akurat się kraftuje super tanio, bo to jest jakiś tam...
No nie wiem.
Co nie wiesz?
Czekaj, bo muszę Andrzeja rozwalić.
No to wołaj, że Andrzej! Dobra, kurde, no patrz, trzeba naprawiać cały czas jeszcze te, nie?
Już, już naprawiłam maksymalnie jak mogłam.
Okej. Sztosik. Z tej strony chciałem jeszcze dobudować ten.
Okej?
Yy, po prostu osłonę, żeby nam tego żagla nie niszczyło od razu.
Okay? Mhm. Wiesz co? To jedną mogę zbudować.
No dobra, to w takim razie dobuduj. Słuchajcie, noc, noc, noc. Na razie póki co jest ciemno. Co mi brakuje do zrobienia kotwicy, tak żebyśmy mogli się zatrzymać chociaż na chwilę tutaj.
Pewnie te liny.
Cztery liny. Okej, zrobione. I w tym momencie kotwicę to było tak, że po prostu się ją...
Przykle- przyczepiasz ją do krawędzi.
Okej, sztos.
Tylko nie wyrzucaj jej jeszcze.
Dobra. Czyli, aha, wtedy podnoszę i wyrzucam. Dobra, rozumiem.
Tak, tylko to jest jednorazowa.
Spoko.
Będziemy musieli ją potem zdemontować tak na stałe, nie?
Jasne, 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 jak najbardziej pamiętam. Dobra, zbliżamy się.
Skończył mi się właśnie hak.
No to, to nie możesz zrobić sobie?
No nie mam plastiku jednego, ale to nic, zaraz łapię.
Jednego plastiku nie masz? To zaraz przepłyniemy nad plastikiem.
Już, już płynie tutaj, patrz.
No to dawaj go, w takim razie.
Ojejku.
Yy, no super, Andrzej jeszcze mnie na dzień dobry.
No to sztos po prostu, super.
Dobra, mam już.
Okej, słuchajcie, zbliżamy się w tym momencie, idealnie dzień wstaje, więc możemy...
Wiesz co, możemy tutaj już przycumować.
Nie, nie, ja bym przycumował jak najbliżej.
Tak? Bo i tak musimy pływać pod wodą, Jacek, znaczy zio.
Tak, to będzie... Tak, ja myślę, że bezpiecznie będzie, jak się zatrzymamy tutaj o w tym miejscu. Uwaga, hop! Wyrzuciłem.
Dobra.
Zakotwiczone. Idealnie pode mną są chyba trzy kamienie albo jakieś...
Ja nie mam...
Nie wiem co to.
Wszystko jest potrzebne nam i odpadki i tak dalej.
Czekaj, zaraz zobaczę co to jest. Z kamień. Ała, Andrzej, won! Uciekaj stąd.
Wyspa jest wolna od y, tych, od skrzynek, więc może pod wodą ewentualnie.
Od skrzynek. Dobra.
Y, ja muszę koniecznie się napić.
Ała, Andrzej mnie ugryzł już dwa razy, no.
O, mam ananasa, to sobie ananasa wsunę.
Kurczę. Dobra, w ogóle tak bezceremonialnie gryzie, nie ma żadnego takiego ani nic takiego, nie?
No wiem, nie ma żadnego dźwięku szczęk, nie?
Nie wiem, czy to zauważyłeś. No.
Tydy, tyry.
<laughs> Bo jakby się zbliżał, to powinno lecieć właśnie motyw ze szczęk.
<laughs>
To było strasznie dramatyczne.
No to tak. Dobra, czekaj. No gryzie po prostu, ale wydaje mi się, że trochę to też się zmieniło. Nie wiem, czy zauważyłeś, że trochę inaczej gryzie teraz, że yy, jakby tak nagle przyspiesza i cię uderza.
No ale tak zawsze było, bo to w moment przyspieszenia to jest moment, w którym możesz się obronić.
Nie wiem, ja jakoś tak nie czuję.
Jak on przyspiesza, to te, wtedy możesz dziabnąć go tym, nie?
To wtedy możesz dziabnąć, wiem, już się nauczyłam powoli tego.
Dobra. Ja w tym momencie, słuchaj, pozbieram od razu to, co znajduje się na wyspie.
Dobra, bo ja nie mam, yy, nie mam jak zbierać, wiesz co, ale spłynęłabym, spłynęłabym pod wodę i zaczęła zbierać pod wodą rzeczy.
No to warto zrobić sobie siekierę. Sztos, ja właśnie przed chwilą zebrałem sobie tego, zebrałem sobie odrobinkę kamieni. Jakbyśmy dali radę zdobyć tą glinę i zdobyć piasek, czyli te dwie rzeczy, które są nam najbardziej potrzebne do zrobienia cegieł.
Okej. I odpadki, zio, bardzo potrzebne nam są odpadki. Okej, w takim razie, wiesz co?
Hmm, tego nie mogę zniszczyć? Chyba nie.
Ja zacznę tutaj zbierać, może mnie Andrzej nie zje.
A tutaj jakieś roz... te tratwy były rozbite na tej wyspie, mam wrażenie.
Tak?
Coś tak to wygląda, przynajmniej tak na pierwszy rzut oka, czy coś, nie?
Nie wiem.
Słuchajcie, kwiatów na razie nie zbieramy, bardzo dużo kwiatów jest tutaj w okolicy, to też pewnie zauważycie i na pewno napiszecie na komentarzu, czemu nie zbieracie kwiatów.
Kurczę, no nie mogę, bo Andrzej mi gryzie.
Nie zbieramy kwiatów głównie ze względu na to, że w tym momencie one są nam kompletnie niepotrzebne.
Tak, po prostu.
<laughs> To znaczy, jak będziemy mieli już troszkę tratwy, będą, będziemy mieli skrzynki, tak, to będziemy mieli co malować, wtedy będziemy malować.
Nie mamy co malować.
A na razie zostawiamy malowanko na później, nie? Tak mi się wydaje.
<laughs> Masz może y, jedną linę, bo, albo jedną, tylko jednego liścia.
Ym, chyba mam.
To weź, ja jestem na wyspie, gdzie ty jesteś?
Ja jestem po drugiej stronie wyspy, bo zbieram tutaj piasek.
Dobra, rzuć mi jedną tą linę.
Masz osiem tego, liny nie mam, jako pojedyncze liny.
Dobra, to w sumie tylko i wyłącznie masz w takim razie te liście z powrotem, bo ja chciałam tylko jeden.
Sztosik. Gdzie one wpadły? Do wody?
Do wody.
Dobra. I czekaj, bo w tym momencie tak, co ja chciałem zrobić? A, zobaczyć, piasek. Znalazłem jeden piasek, mam trochę kamieni.
Y, tak, ja też mam chyba jeden, wiesz?
A jak glina wygląda, ja nie pamiętam.
Glina wygląda tak jak piasek, tylko jest troszeczkę ciemniejsza. Ona jest taka plama, bo ja też zebrałam jedną glinę już.
Okej.
O, tutaj jest y, na przykład chyba piasek. To jest piasek i kamienie.
Okay. Do, czekaj, tak. To, to jest piasek definitywnie, tak bym powiedział.
Y, to troszeczkę jest ciemniejsza glina. Kamienie też zbieramy.
Kamieni też można troszkę nazbierać właśnie. Fajnie byłoby zrobić ten lepszy hak do tego.
Mhm.
To zbierasz? To zbieraj w takim razie.
Zbieram kamienie, tak.
Jak zbierasz, bo ja, ja też, nie, żebyśmy nie tłukli tego samego w kółko.
Yy... No wiem, wiem. O, tutaj jest metal!
<gasps> Idealnie!
Super. To się przyda.
Żelazio!
Ale wiesz co, i tak na razie nie ma co do tego bardzo dużo zbierać, bo jest ten problem.
Kolejny piasek.
Kurczę, muszę iść się napić.
Mm.
I brakuje mi jeszcze jednej deski.
O, jest glina. Dobra, już pamiętam, jak glina wyglądała. Ona jest troszkę taka bardziej plamiasta.
Uważaj, bo płynie Andrzej.
Już uciekam.
Dobra, ja muszę zrobić sobie dzidę, bo mi się skończyła.
Ale zdążyłem idealnie.
Dobra.
I się duszę w dodatku.
Ała, ugryzł mnie! No nie. To jest straszne, no to, ten, te gryzienie naprawdę jest takie nieme.
No wiem, no. To jest takie dość kłopotliwe.
Nie, znowu płynie, już płynie, już go widziałem. <laughs> Uciekaj stąd, panie Andrzeju.
Dobra.
Przydałoby się w takim razie zrobić tego, jak to się nazywa?
Co?
Yy, no strzały, nie? Żeby go odganiać czy coś tam.
Znaczy, ja myślę, że lepszy y, hak, żeby szybciej wykopywać i lepsza dzida, żeby szybciej go odstraszyć, nie?
Yy, no. <laughs> To, to jest chyba najlepszy ten, najlepszy sposób. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że jeśli chodzi o podziemne rzeczy, no jest sporo kamieni, ale same kamienie na razie chyba nie są...
Chyba że go sprzątniemy jeszcze raz, zio.
Nie, no teraz to nie ma sensu. Najlepiej to było przynętę na rekina w ogóle zrobić i wyrzucać ją gdzieś daleko, żeby on nam nie przeszkadzał.
A no, masz rację.
Ale też...
O nie, o nie!
Co się stało?
Zio, czekam na ratunek, możesz mnie uratować. Jestem przy samej tratwie.
Gdzie jesteś? To jak to się stało?
No bo podpłynął do mnie, nie wiedziałam, że mam tak mało H P. On mnie tak mocno ugryzł.
No czekaj, bo teraz on tutaj pływa. Widzę.
Och, możesz mnie uratować. Kurczę, nawet nie wiedziałam, że możesz mnie uratować.
Poczekaj, zaraz się uratuję. No to dlaczego ty tak ten... Czekaj, podnoszę.
Bo... Dobrze, wyciągnij mnie, zio.
On ugryzł naszą tratwę! Dobra, zajął się tratwą, to nawet nie jest głupi pomysł.
Okej, wyjąłeś mnie, ale dobrze.
Tak, wsadziłem cię do łóżka, poczekaj, muszę za załatwić jeszcze tego strasznego. Słuchajcie, ale ze mnie bohater.
Ty jesteś bohaterze!
Bohatersko ocaliłem Agę.
Czy to jednak nie wiedziałam, że mamy łóżko?
<laughs> X D. No co? Nie, no przecież mówiłem ci, że zrobiłem jedno.
<laughs> Tak?
Potrzebujemy jeszcze trzy liście do tego, żeby mieć drugie. Dobra, ale tak, słuchaj, skupmy się na tym, skupmy się na zrobieniu y, skrzynki, bo do skrzynki możemy...
Dobra, to nie mam. Dzięki za ratunek.
Czekaj, czy mamy dwie liny? Plastiku osiem nie mam. Ty masz jakikolwiek?
Yy, mam jeden. Ale czekaj, bo tutaj pływa naokoło plastik chyba, czy nie?
O, strasznie mało. Dobra.
Tam jest jeden, dobra.
Bo jakby im więcej skrzynek porobimy, tym więcej rzeczy będziemy mogli magazynować. To przepis na kompot owocowy.
Znaczy, wiesz co? Myślę też, że on się przyda, bo chciałeś go mieć.
Dobra, słuchaj, jest glina, jest piasek.
Specjalnie dla ciebie zdobyłam. Masz jeszcze jeden plastik.
Zróbmy sobie w takim razie mokrą cegłę. Jest mokra cegła.
Tylko teraz się zastanawiam.
I teraz mo y, mokrą cegłę nie badamy mokrej cegły, tylko badamy suchą cegłę, nie? Tak to było chyba.
Yy, chyba tak, tak, tak.
Tak mi się wydawało. Dobra, mokra cegło. Uwaga, uwaga, lądujesz koło skrzynki. Tadam!
Tylko wiesz co? Zastanawia mnie jedna rzecz.
I teraz robimy timelapsa z czekania, aż wyschnie ce- Nie, żartuję, nie będziemy tego robić.
Naprawdę? Nie. Słuchaj, bo zastanawia mnie jedna rzecz. Czy najpierw robimy ten piec, do którego y, potrzeba dużo cegieł prawdopodobnie, czy robimy najpierw y, filtr wody?
Nie no, filtr wody najpierw.
No to ja mam trzy piaski.
Ale to i tak musimy piec zrobić, nie?
A, dobra, nieważne. I tak najpierw musimy piec.
Do tego, bo musimy piasek przerobić na szkło.
To co, mam robić tą przynętę?
Rób przynętę, zarzucaj przynętę i szukamy od razu tego, co na dnie się jeszcze kryje.
Dobra.
Słuchajcie, rzeczywiście, pozbieramy te rzeczy, wyczyścimy trochę dno. O kurde.
Chociaż piasek, czekaj, jest blisko.
<laughs>
O, czekaj, bo czemu odwracasz uwagę jego od przynęty?
No, zarzucaj.
Okej, już zarzuciłam.
Okej, sztos.
Leży całkiem blisko, będziemy mieć go na oku.
Okej.
Tylko ciekawe, jak długo będzie żaru.
Okay. Czy już zaczął? Nie, jeszcze nie zaczął.
Nie, jeszcze dziś odpłynął. Halo, Andrzej, patrz się.
Tutaj teraz akurat wzburzyło się morze.
Okej, jest, płynie.
Dobra.
Płynie, ale nie do przynęty.
No to zaraz się rzuci na nią. Poczekaj, zaraz ten. Czemu tak blisko rzuciłaś w ogóle tego, tratwy?
Bo ja nie umiem rzucać daleko, mam małe, krótkie rączki.
<laughs> Dobra, gdzie on jest?
Nie wiem, ale nie chce ci się pić czasem?
Jest. Okej. Nie.
To dobrze, bo mi się chciało. Dobra, wskakujemy do wody, bo już łapię.
To do lewej od razu. Dobra, wskakujemy i lecimy, słuchajcie.
Pamiętaj, zbieramy glinę i zbieramy głównie ten, piasek.
Zbieranko. Dobra, jest glina. Odpadki też można było pozbierać, bo to jednak jest, wiesz, warte uwagi.
Tak, odpadki też są istotne. Akurat tu, gdzie ja jestem, nie ma nic.
Okej. Piasku więcej. Dobra, kurde, tego tlenu jest więcej niż mi się zawsze wydawało. Zawsze myślałem, że go jest tak strasznie mało. Że można spokojnie sobie ten...
No tlenu to nie jest problem, bo jesteśmy dość płytko.
No, no, no. Ale w ogóle tak jakoś tak nigdy nie ten... Zawsze wydawało mi się, że to strasznie, strasznie szybko schodzi. Dobra, doładuję tlen i jeszcze trochę tego metalu nazbieram.
Nie, chyba nie aż tak.
Słuchajcie, wyczyścimy to wszystko. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Przynęta się skończyła, Andrzej się odpalił i już <laughs> teraz trzeba uważać.
Kurczę, no on gryzie mnie za każdym razem, nie mogę unikać go.
Choć jest bardzo wzburzone morze, myślę, że czas najwyższy odpływać i uciekać i w ogóle.
A ile masz piasku i gliny?
Ja mam trzy piasku, siedem kamieni i glinę mi jedną zabrałaś, więc mam jedną tylko.
Ja mam trzy gliny, więc to jest za mało.
No to sztos, to możemy zrobić, ale możemy zrobić sobie cztery, yy, trzy cegły, tak?
Daj mi tą jedną glinę.
Chyba?
No tak, ale to chyba dalej za mało, zio.
Dobra, odłączamy się stąd, słuchajcie, i ruszamy do boju. I tak no, przy tej wyspie już więcej nie znajdziemy z takich rzeczy, więc czas najwyższy po prostu
S- swoją drogą cegła wyschła.
ruszać. Tak, cegła wyschła!
Mhm.
Sucha cegła! Słuchajcie, nie musieliśmy robić timelapsa, okazało się, że to działa jednak bez timelapsa, może ten, może samo wyschnąć. I zbadałem i nic.
Jak to i nic. Przewiń do góry.
No nic, gwoździa nie badałem jeszcze. O, i teraz mamy, zobacz, mała deska, duża deska, znaczy średnia deska i duża deska.
Przewiń do góry. O, mamy pod tą deskę pod trofea.
I mamy też sieć, mamy stracha na wróble i piec do wytapiania w końcu mamy zbadany, więc możemy teraz, słuchajcie, stworzyć piec do wytapiania, żeby przetopić piasek na szkło.
Bomba.
A jak przetopimy piasek na szkło, będziemy mogli zrobić sobie filtr wodny, nie martwić się o dolewanie pojedynczych kubeczków z wodą do naszego małego filtra. Nie? Także wspaniale będzie.
No, to byłoby wskazane.
Dobra, jeszcze tak, co my potrzebujemy do tego, żeby zrobić piec? Piec do wytapiania, słuchajcie, sześć suchych cegieł, czyli sporo tego zbierania gliny będzie.
Kurczę, mamy dwie dopiero.
Sześć gwoździ, akurat to, to nie ma co się martwić, bo dużo odpadków nazbierałem na dnie. No i co do reszty, to mamy wszystko przygotowane. Także jedyne co, słuchajcie, to w, na następny odcinek przygotujemy już materiały na skonstruowanie tego. Skakuj z powrotem, proszę. Nie ten.
Akurat płynie Andrzej. Patrz, jak się napalił na mnie.
No już on już wiedział, że to już tutaj można dziabnąć coś, nie?
No.
Słuchajcie, a tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę, wbijajcie do Agi na kanał, bo u niej będzie kolejny odcinek z serii Raft.
Zapraszam.
No i nie wiem, myślę, że w następnym odcinku troszkę rozbudujemy naszą tratwę, żebyśmy mieli gdzie się poruszać, co?
No oby.
Taki jest plan. Trzymajcie się, na razie i cześć. Wpadajcie na poprzedni odcinek do Agi.
Pa, pa.